Cześć i czołem, witam. Ciemność widzę. Ciemność widzę. Wlazłem do przyczepki, macam. Muszę zrobić ten wyłącznik. Dobra, odpaliłem. Ech, co tutaj przyniosłem? Dobra, odpalimy tutaj jeszcze tą lampę wspaniałą. Nie wiem, podoba wam się to czy nie, bo mnie to tak średnio na zwierza. Dobra, przyniosłem poduchę. No i przeprowadzam się do przyczepki. Ha, ha, ha. Jak to niektórzy się śmieją. Co, żona cię wyrzuciła? Mówię, no. A co? I za chwilę idę po kołderkę. A tu mam taki, można powiedzieć, pasterski kożuch. To jest czysta owcza skóra. To nie jest byle co. Także to jest takie długie. Jak mi plecy zmarzną albo coś, ubieram to na plecy. No i wyglądam jak taki kaukaski pastuch. <laughs> Pasterz. O, pasterz, nie pastuch. Pastuch to ten elektryczny. Dobra.